Krzysztof Piątek! Pio, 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 pio! Jeden do jednego, nie przegramy tego meczu na Hampden!
Bardzo ważne, jeśli chodzi o tą sferę mentalną, że...
I lewy, i lewy, i lewy, i gol! czterdziesta dziewiąta minuta, siedemdziesiąta piąta bramka w narodowych barwach Roberta Lewandowskiego. Szwedom się spieszy, oni już z piłką pobiegli na środek boiska.
Czas na
Kontrę na to, co lubimy, co umiemy. Teraz może taka będzie szansa. Rusza Zieliński, Zieliński, gol! Gol! dwa zero, dwa zero, Polska jeszcze bliżej Kataru, jeszcze bliżej wyjazdu na mundial. Mieliśmy szukać błędów, szukać swoich szans i Szwedzi ten błąd popełniają. To jest dwa zero.
Puchacz, Puchacz stara się minąć Smitha, zagrał w pole karne Kamiński.
Gol! Jakub Kamiński i we Wrocławiu remisujemy z Walią jeden do jednego, można powiedzieć, poznańska akcja. Były Lechita do drugiego zawodnika, który teraz z Lechem się żegna, idzie na podbój Kamiński w polu karnym, Lewandowski, zablokowany ten strzał, dobitka i gol!
Ten pojedynek
Czy będzie uznany? Spojrzał na liniowego arbitera, liniowy sobie tak drepcze, drepcze, drepcze w stronę linii środkowej. To jest gol zdobyty prawidłowo, dwa do jednego.
Zieliński. Zieliński. Jeszcze Lewandowski, gol! jeden do zera, ależ to pograli nasi! dwudziesta ósma minuta! Brawo Polacy, brawo Robert Lewandowski, brawo Zieliński!
Zalewski po prawej stronie pokazuje się Cash. Matty Cash ma z przodem do pola karnego. Cash! Gol! Matty Cash! osiemnasta minuta spotkania i w Rotterdamie obejmujemy prowadzenie.
Pokazać i nie tylko wybijać piłki, czy przekazywać ją najbliższemu.
Uwaga, nie ma spalonego, bo to było zagranie Piątka, szansa, pusta bramka i gol! Tak jest! Pokazuje turecki arbiter na środek boiska Piotr Zieliński, zdobywcą gola, ale akcja kapitan.
Połowę rywala, Kiwior odważnie do Lewandowskiego. Szansa, gol! Ależ kapitalnie to zagraliśmy! Kiwior, Lewandowski, Świderski, który w swoim siedemnastym meczu na poziomie pierwszej reprezentacji trafia do siatki rywala.
Jest
Wrzutka Grosickiego, okazja! Jest gol! Wpada piłka do bramki, a więc jeden do zera, Piątek! jedenasta bramka w dwudziestym piątym spotkaniu narodowej reprezentacji. osiemdziesiąta piąta minuta.
Ale nabiegaliśmy się dzisiaj za piłką po to, żeby wykorzystać przewagę w powietrzu.
Ale to my głównie po stałych fragmentach gry bramki zdobywaliśmy. Może teraz się uda z gry. Cash!
Lewandowski, jeszcze odegranie, gol! jeden do zera. Lewandowski, Lewandowski jest! Ma, ma to, ma tę pierwszą bramkę w finałach Mistrzostw Świata! Ma!